Jaka jest różnica pomiędzy liftingiem czoła a botoksem? Lifting czoła jest przede wszystkim zabiegiem chirurgicznym, który wykonywany jest poprzez cięcie. My w trakcie tego zabiegu usuwamy nadmiar skóry bądź naciągamy skórę czoła, więc jeżeli mamy zmarszczki poprzeczne na czole, możemy sobie z nimi poradzić na dwa sposoby. Na początku, jeżeli te zmarszczki nie są bardzo nasilone i jeżeli nie ma dużego nadmiaru skóry na czole, możemy zastosować toksynę botulinową, która zmniejszy kurczliwość mięśnia na czole i wygładzi te zmarszczki. Natomiast pamiętajmy, że zastosowanie toksyny na ten mięsień czołowy, który jako jedyny ciągnie nam brwi do góry, może spowodować, że brwi nam się obniżą. Kolejnym takim etapem jest sytuacja, w której już dochodzi do zwiększenia ilości skóry na czole albo do jej zwiotczenia i nagromadzenia takiej dużej ilości zmarszczek, że ta toksyna botulinowa nie jest w stanie sobie z tym poradzić, albo zastosowanie powoduje właśnie obniżenie brwi. W takiej sytuacji właśnie powinniśmy myśleć już o chirurgii, ponieważ samo zastosowanie toksyny botulinowej będzie niewystarczające. Natomiast taka operacja, taki zabieg chirurgiczny zdecydowanie poprawi wygląd skóry na czole i zmniejszy występowanie tych zmarszczek poprzecznych czoła.